Siemano YouTube, cześć, witam serdecznie, kontrowersyjny Marek. Moi drodzy, standardowo będę mówił o rynku finansowym, więc to, co tutaj mówię, to nie są porady inwestycyjne, to jest moje prywatne zdanie. Zaczynamy od Wanry. Zaczynamy od Wanry, dlatego że Wanry, o którym Wam mówiłem, ja je brałem po 0,1360. Grałem pod 0,3 w marcu, no i to się wydarzyło. Tak naprawdę prawie 0,4 się wydarzyło. Niemniej od momentu wejścia informacji na grupę darmową Wanry zrobiło 180% do swojego ATH. Oczywiście ja się zgadzam, że nie da się wyjść idealnie na samej górze. Natomiast w momencie okolice 0,29, jak pisałem na grupie, że przepraszam, 20, 27, 28, jakoś tak. No wiem, że miałem 100% na pozycji, jak pisałem, że wyciągam wkład. Wkład wyjęty, pozycja zostaje jako moonbag pod hossę, a ta forsa, która była tutaj, pracuje już w innym projekcie. Jeżeli chcesz wiedzieć w jakim, wbijaj na grupę. Zresztą w ogóle zapraszam Cię serdecznie do grupy darmowej, w której jest ponad 4000 osób. Link jest poniżej w opisie pod tym filmem. I teraz tak, moi drodzy, Wanry bardzo fajna współpraca, bo współpraca z Nvidią, więc tą drugą paczkę my trzymamy, ale to już każdy niech sobie realizuje zyski według własnego uznania. Jeżeli chcecie wiedzieć, co my dokładnie robimy, gdzie te pieniądze poszły, no to śmiało zapraszam do grupy, gdzie jest prawie 550 osób. Także sporo osób nam zaufało, są zadowoleni. Widzicie zresztą, że to jest cały czas liczba, która rośnie, że nie jesteśmy wydmuszką. Ja te YouTube nagrywam już teraz piąty miesiąc, więc no faktycznie mam nadzieję, że gdzieś tam, że budujecie sobie to takie przekonanie, że ten kontrowersyjny Marek to nie jest kurwa typ z konopi, który spadł tutaj na jedną hossę, tylko że to jest gościu, który no jakieś pojęcie na temat tego rynku ma. Jeżeli chodzi o airdropa Padre, już jest na portfelu, ale to, co nam, słuchajcie, poryło czosnek, to, co nam poryło czosnek, to jest airdrop Star Heroes. Bo jeżeli chodzi o Star Heroes, tutaj pokaszowane zyski i tak dalej. Generalnie słuchajcie, nie przejmujcie się tym, że to widzicie, bo i tak z tym guzik zrobicie, nie? I tak z tym guzik zrobicie. Injective skaszowany. Kurczę. Nie wiem, poczekajcie, zaraz zobaczymy. Podsumowanie akcji airdrop. Zobaczcie, z MAP dostałem łącznie 11 900, 50% TG, odebrałem, sprzedałem z GSP łącznie, bla bla bla. Po średniej cenie 0,53 11 762 dolary. Po średniej cenie 0,53, gdzie Star teraz oscyluje w okolicach 1 dolara. Nie? Przynajmniej oscylował jeszcze ostatnio, jak go śledziłem, na tę chwilę na niego w ogóle nie patrzę. Niemniej, no licząc po 1 dolara, no to w okolicach 22 tysięcy dolarów z airdropa. Moi drodzy, z jednego airdropa. Kto chce takie perełki, zapraszam serdecznie do grupy. Ale słuchajcie, dobra, przechodzimy do rzeczy, bo dzisiaj chcę z wami pogadać troszeczkę o śmietniku, czyli o Bitcoinie.
Bardzo fajne pozycje na lewarze pozagrywane. Natomiast jeżeli chodzi o bitka, zobaczcie, co my tutaj mamy. Jeżeli chodzi o H4, zwróćcie uwagę. Mieliśmy tak, wyjście, cyk, retest, boom. I teraz tutaj mamy kolejny poziom, który nam się tworzy. Ok. Tylko ten poziom na razie będzie na jeden piksel i on będzie fioletowy, bo on jest z H4. I teraz, jeżeli z tego poziomu zareagujemy dalej, możemy iść wyżej do góry. Zobaczcie, to co jest tak jakby dla mnie bardzo, ale to bardzo interesujące, to to, że ja to Wam wszystko tłumaczyłem na rekolekcjach, w sobotę dokładnie. Jeżeli indykatory idą bokiem, a cena pnie się do góry, to czego możemy się spodziewać? Jakiejś konsolidacji i jazdy do góry. I dokładnie to jest to, czego się spodziewam. Mogę spodziewać się albo jeszcze raz retestu tego poziomu, albo konsolidacji tutaj i wyjazd do góry. Jeżeli chodzi o dolara po ostatnich wydarzeniach, mamy 16:30, więc Ameryka pomalutku, pomalutku się rozkręca, ale zobaczcie, jeżeli chodzi o dolara, nie spodziewałbym się tutaj cudów. Mogę śmiało spekulować, że dojdziemy gdzieś tam tutaj do tej strefy, ewentualnie może gdzieś tam tutaj do tej, czyli narysujmy sobie po prostu prostokąt. Ok. Do tej strefy i z tej strefy raczej spodziewałbym się reakcji w dół. Dlaczego? Dlatego, że ja gram pod to, że na indeksach i na krypto marzec i większa część kwietnia może być dla mnie bullish, po prostu bullish. I teraz tak, o tyle o ile z H4 ten ruch wzrostowy pomalutku nam się zaczyna już wyładowywać, o tyle z D1 trochę miejsca jeszcze jest i histogram będzie wchodził na zielony, także dolar do obserwacji, natomiast jak najbardziej uważam, że możemy tutaj z tego miejsca zareagować, ewentualnie może pójdziemy gdzieś tutaj, ale to jest naprawdę, to jest maksimum, jakie widzę, jeżeli nic się nie stanie, jeżeli chodzi o wydarzenia, więc dla mnie dolar, powiedziałbym konsolidacyjnie dla krypto, bo jeżeli krypto będzie w trakcie tego wzrostu dolara, wzrostu, to jest dużo powiedziane, delikatnego odreagowania dolara, jeżeli krypto będzie szło bokiem, to przy spadku dolara krypto powinno eksplodować do góry. Więc spoko, a ten dolar wcale jakoś bardzo nie wstaje, on pierdnął do góry delikatnie. Natomiast Bitcoin, słuchajcie, Ethereum jak dla mnie to jest przed grubym wybuchem. I teraz zobaczcie, wyszedł ten update, ok, zobaczymy, co się wydarzy na Arbitrum jeszcze. Zobaczymy, co się wydarzy na Arbitrum, bo to jest w sumie jedyny coin, którym z wami się dzielę od samego początku i na Twitterze, i tutaj na YouTubie. Natomiast no jestem ciekaw tego 16, to jest sobota, słuchajcie, no kurczę, warto, warto, warto być przy komputerach, warto obserwować, no bo praktycznie drugie tyle coinów uwalniają. Niemniej dla mnie, jeżeli chodzi o rynek, słuchajcie, nie ma tak naprawdę o czym mówić za bardzo. Nie ma tak naprawdę o czym mówić.
Dla mnie jest wysoce prawdopodobne, że tą hossę skończymy w tym roku i powiem Wam szczerze, że na przykład ludzie się mnie pytają, tak, ludzie, bo już teraz będę przechodził do drugiej części tego filmiku, czyli do treści pod tytułem dlaczego tracisz na rynku i dlaczego najprawdopodobniej nie zarobisz na tej hossie tyle, ile byś chciał. Słuchaj, mój drogi, moja droga, ludzie pytają się mnie tak, kurczę Marek, może by wjechać tutaj z kapitałem, a może to, a może tamto, a kiedy ta hossa, ile x jeszcze i tak dalej. Moja odpowiedź jest bardzo prosta. Ja mówię tak, mówię, słuchaj, nie wiem. Nie wiem, dlatego że to jest zależne od dwóch czynników. Dobra? Zobacz. Po pierwsze, jeżeli będziemy mieli do ATH cały czas ogień w górę, ja nie wiem, czy do 100 tysięcy, czy do 90, czy do 80, czy do 75, nie ma to dla mnie większego znaczenia. Chodzi mi o to, że nie będzie korekty do ATH i będzie na przykład ta korekta po ATH i ona będzie jakaś tam powiedzmy 20%, ok? Momentalnie szybko skupiona, tak jak to mieliśmy tutaj, zobacz, korekta, bum, momentalny wykup, idziemy wyżej. To ten cykl moim zdaniem potrwa najpóźniej do Q1 przyszłego roku. Ok? To jest mój pierwszy scenariusz, który biorę pod uwagę. Q1 25. Dobra? Drugi scenariusz, który biorę pod uwagę, to jest taki, że tutaj w ogóle nie będzie korekty, tylko będzie jakiś taki drop i od razu jazda w górę. Wtedy zakładam, że kończymy tą hossę od sierpnia do grudnia tego roku. Dobra? Czyli Q3 łamane na Q4 2024, ok? To tyle. Jeżeli natomiast będzie korekta, niezależnie od tego, czy pójdziemy jeszcze wyżej, czy nie, ale będzie jakaś głębsza korekta, będzie konsolidacja, to bardzo możliwe, że rozegramy pełny cykl. Także ja się na razie nie napalam, ja się dostosowuję do tego, co daje mi rynek. I teraz najprawdopodobniej 90% z Was straci pieniądze, dlatego że próbujecie przewidzieć to, co zrobi rynek. Zamiast założyć trzy scenariusze, obserwować i być flexible, czyli na bieżąco się do tego dostosowywać. Zobaczcie, to jest tak samo jak było w COVID-zie z przedsiębiorcami. Ci, którzy się przebranżowili w miarę szybko, czy to na szycie maseczek, czy na wklejanie jakichś tam też części tych masek, czy zaczęli importować te maski, rękawiczki nitrylowe i tak dalej, po prostu poszli w ten sprzęt, który był potrzebny, to niezależnie od tego, że ich, tak jakby ich branża, ich biznes docelowy podupadł, to oni mieli forsę tutaj. I bardzo podobnie jest na rynku krypto. Jeżeli chcesz na tym rynku zarabiać, <clears throat> musisz umieć się dostosować. Po prostu.
<clears throat> To nie podlega najmniejszej dyskusji. Musisz umieć się dostosować, musisz być flexible, ok? Musisz mieć plan na zagrywkę. To jest podstawa. To jest podstawa. Możesz się śmiać ze mnie w komentarzach, ale to zweryfikuje rynek. Rynek zweryfikuje, kto ma rację. Bo jestem ciekaw, czy ci wszyscy, którzy mi teraz piszą głupoty, czy na Facebooku, w komentarzach i tak dalej, czy oni będą tak samo się śmiać na koniec tej hossy. Bo ja zakładam, że będę miał całkiem przyjemny uśmiech. Ale dlatego, że ja stąpam twardo po ziemi, moi drodzy. Ok? Wiecie, ja nie gadam 3 po 3. Nie gadam głupot. Ja mówię wam to, co uważam i moim zdaniem już na rynku jest bardzo dużo osób, które nie mają kompletnie zielonego pojęcia. Nie nazwałbym ich jeszcze ulicą, bo jako tako nic nie wskazuje na to, żeby ulica już się na gwałt ładowała w ten rynek. To dobrze, to bardzo dobrze. Natomiast no chciałem wam powiedzieć, że naprawdę, jeżeli nie postawicie na fundamenty, oczywiście wiecie, róbcie jak chcecie, to są wasze pieniądze, ale moi drodzy, jeżeli nie postawicie na fundamenty, no to istnieje duże prawdopodobieństwo, że nie zarobicie na tej hossie. Nie zarobicie. I teraz wiecie, pytania pod tytułem, a mordeczko, a co z tym arbitrum, a gdzie ty będziesz wychodził i tak dalej, i tak dalej, a może byś polecił coś na szybkie X2, a może, a może, a może, a może. No właśnie, a może, a może, a może, a może. No nie ma a może, no trzeba usiąść, poczytać, wejść na Twittera, poobserwować, zobaczcie. Maximus, takie fajne narzędzia. Jak siadałem do Maximusa dosłownie kwadrans temu, bo nagrywam już 10 minut, to kwadrans temu, patrzyłem, to sell, o widzicie, teraz już się powiększyła ta górka, ale sell był tak tutaj wywalony, wielki, a buy order był malutki. No to jest, o, było ono porównywalnie, powiedzmy tylko buy był jeszcze mniejszy. Ale zobaczcie, jaka jest dysproporcja pomalutku. Widać, że tutaj trwa walka po prostu o co? No o forsę, nie? I teraz zobaczcie, patrząc po tym order booku, możemy śmiało zauważyć, że mogą nam zbić tego bitcoina nawet w okolice 70 tysięcy, powiedzmy. Pierwszy przystanek 70 500, drugi przystanek 70 tysięcy. Niemniej, poczekajcie, 750 sobie odmierzę, tutaj jest, ok, 71 500. Niemniej fakty są takie, że to pulsuje, natomiast to, co ja chciałem wam jeszcze dzisiaj pokazać, słuchajcie, to, co chciałem wam pokazać, a propos właśnie Open Interest na ProChartsach, moi drodzy, na H12, to zobaczcie, co nam tutaj się dzieje. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. I teraz wystarczy obserwować ten jeden indykator. Zobaczcie z H4.
Ok, z H4 sobie już zaczęliśmy pomalutku tutaj schodzić, tak? Pomimo tego, że tak naprawdę jesteśmy w konsolidacji, tutaj jesteśmy w ruchu bocznym, tutaj no teoretycznie jakiś tam McDonald's można nam się rysować, bo mieliśmy nadbicie, czyli zejście wycinające płynność stąd i później powinniśmy budować się do góry. High block. Zobaczcie, co się dzieje. Cały czas zaczyna pojawiać się forsa na górze. Cały czas. Ja wiem o tym, że to jest drobnica i że to jest jeden miesiąc. Zobaczmy z tygodniówki. Moi drodzy, cały czas zaczyna pojawiać się forsa na górze. Zobaczcie. Ciach, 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 ciach. 75 tysięcy. I to jest mój scenariusz teraz. Ja będę pod to grał. Zobaczcie. 75, poczekajcie, ten poziom niech zostanie, bo on i tak powinien zareagować. 75 tysięcy, te okolice tutaj, ok? I tutaj jakaś konsolidacja. To miałoby sens. Ale jak będzie? Zobaczymy. Zobaczymy. Niemniej dla mnie bardzo bullish jest Ethereum i dla mnie bardzo bullish jest sobotnie wydarzenie, pomimo tego, że tak, ja wiem o tym, że rozmawiamy o uwolnieniu tokenów, ale moim zdaniem Arbitrum jest celowo trzymane. Także moi drodzy, dajcie znać, co wy o tym myślicie, dajcie znać, co wy sądzicie o tej cykliczności, czy będzie zachowana, czy nie. No i co? Trzymam za was kciuki. Trzymajcie się, mordeczki. Pozdrawiam. Do zobaczenia jutro. Hej!